Z wiekiem niestety u panów obniża się poziom testosteronu. Więc jeżeli mamy partnerkę w wieku załóżmy 30 lat, a 30 lat to jest moment wzrostu libido u kobiet i niestety rozpoczyna się <laughs> obniżanie libido u facetów, no to tak duża różnica wieku może być dużą różnicą, jeżeli chodzi o potrzeby seksualne, a to jest ważne w związkach.
<clears throat>
To jest podcast Droga Maju, czyli rozmowy o życiu intymnym oraz emocjonalnym Polek i Polaków.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w podcaście Droga Maju, w którym rozmawiam z ekspertami o seksie, o związkach, o emocjach. Dziś o seksie będzie trochę mniej, ale za to nieco więcej o takich zewnętrznych problemach, z którymi borykają się niektóre pary. Zaraz dowiecie się, które. Wkrótce przywitam mojego gościa, gościnię właściwie. Zapraszam Was przede wszystkim do słuchania. No i zobaczymy, czy Was ten temat zaciekawi. Drodzy Państwo, dzisiaj moim gościem jest Magdalena Chorzewska, psycholożka znana wielu właściwie, między innymi z Dzień Dobry TVN, ze Ślubu od pierwszego wejrzenia, ale także autorka bardzo ciekawego, ciekawego konta na Instagramie, Instaporadnia, które śledzi już mega dużo fanów. I tam możecie się właściwie dowiedzieć wiele o swoich emocjach i wiele o swoich problemach, z którymi właściwie chyba mierzymy się my wszyscy. A dzisiaj z panią Magdaleną, dzień dobry, w ogóle się tak ładnie nie przywitałam.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzisiaj zaczniemy od tematu starszego partnera i to takiego starszego, starszego. I będziemy, mam nadzieję przynajmniej, <laughs> starszy, no ja sobie tutaj przewidziałam widełki takie przynajmniej 18 lat różnicy między kobietą a mężczyzną, bo tutaj akurat na takiej historii będziemy bazować.
Jak zabrzmiało tak starszy, starszy, to ciekawa jestem, ile to.
Zacznę od wiadomości, którą dostałam od czytelniczki i problemu, z jakim ona się w tej kwestii boryka. Dzień dobry. Od 3 lat jestem w sekretnym związku z partnerem, który jest ode mnie starszy o 21 lat. Ja mam 28 lat, on 49. Jest po rozwodzie, ma 23-letniego syna. Kontakty z jego byłą żoną układają się poprawnie, więc na tym tle nie ma żadnych sporów. Ale nadal boję się, czy powiedzieć o tym moim rodzicom i dziadkom. Wiem, że zlinczowaliby mnie za związek z tak dużo starszym mężczyzną i do tego rozwodnikiem. Do tego dochodzi również problem moich znajomych. Ja znam jego towarzystwo i dobrze się w nim czuję, ale nie miałam odwagi przedstawić go swoim znajomym, bo boję się, że wyrobiliby sobie na mój temat opinię, że jestem utrzymanką. Zależy mi na tym związku, na razie układa nam się bardzo dobrze. Czuję się przy nim bezpieczna i zrozumiana. Życie seksualne też jest satysfakcjonujące. Ale boję się, że trzymanie tego w sekrecie stanie się niedługo tak frustrujące, że tego nie wytrzymamy.
I moje pierwsze <laughs> pytanie jest takie, czy taki związek z partnerem lub partnerką starszą, bo mam wrażenie, a zresztą zaraz się pewnie okaże, że płeć właściwie tutaj nie do końca ma znaczenie. I mówimy tu o takich różnicach powyżej tam 15-20 lat pomiędzy partnerami.
Mhm.
Czy to się może udać długofalowo? Bo istnieje taki stereotyp, że to zazwyczaj są takie przelotne, płytkie relacje, romanse. Czy ten wiek w ogóle coś determinuje?
No dobra. W ogóle jak słuchałam tej historii, to pomyślałam sobie, pierwsza moja myśl była taka, że z tym związkiem problemu nie ma ten pan, a ma ta pani. Bo bardzo się boi tego, co powie jej środowisko, boi się pewnie bycia odrzuconą przez rodzinę, przez znajomych, więc to jest bardziej jej lęk wynikający pewnie z wielu czynników i między innymi z tego, że być może ona nie do końca czuje się autonomiczna, tylko jakoś mocno zobowiązana tej rodzinie swojej. Czy takie związki mają sens? No mają, dlatego że jakby to jest legalne, tak? Jak już ludzie są powyżej <laughs> 15 roku życia, powyżej wieku zgody wszelkiej, to mogą sobie na różne rzeczy pozwolić, a jak są pełnoletni, to tym bardziej, więc jak świat światem ludzie się wiązali ze sobą właśnie z takimi dużymi różnicami wieku. Bardzo częsty model to był i jest, gdzie mężczyzna jest starszy, kobieta jest młodsza. Natomiast na szczęście w dzisiejszych czasach też i my, kobiety, pozwalamy sobie na to, żeby wiązać się z młodszymi partnerami, co jeszcze jakiś czas temu nie było zbyt akceptowalne społecznie. Teraz robi się coraz bardziej i jak sobie myślę o moich pacjentkach z gabinetu, to co druga ma młodszego partnera. I na szczęście one gdzieś wychodzą z cienia, dlatego że no jakby są pewne tendencje, tak? Młodsze kobiety bardzo często poszukują starszych partnerów. Pewnie niektórzy uważają, że jest to daddy issue i jest coś na rzeczy, bo taki starszy partner daje takie poczucie komfortu, stabilizacji, bezpieczeństwa, dojrzałości.
Mhm.
Bardzo często też jest no jakby bardziej zamożny, no bo już się dorobił, ma bardziej taką stabilną sytuację życiową, finansową, wie, czego chce. Natomiast ta młodsza kobieta, tak, jeżeli mówimy to o związku starszy facet, młodsza kobieta, czy też starszy facet, młodszy facet, bo to też się bardzo często zdarza, czy starsza kobieta, młodsza kobieta, co się, jakby ja nie mam takich przykładów pacjentów w gabinecie, ale jakby mam takie właśnie, gdzie jest dwóch facetów, jest duża różnica wieku, właśnie taka 20 lat, no to jakby każda z tych osób czerpie jakieś profity z tej relacji, w sensie no my wszyscy sobie coś tam zaspokajamy w relacjach, więc trzeba by się tutaj indywidualnie zapytać każdej z tych osób, co jest dla nich ważne, jakie potrzeby spełniają.
Mhm.
Natomiast takie związki jak najbardziej mają rację bytu, aczkolwiek jeżeli mówimy o tym konkretnym przypadku, to im dalej w las, im bardziej ta kobieta będzie stronić od wprowadzenia tego faceta gdzieś do swojego życia, do swojej rodziny, do swoich przyjaciół, tym większą będzie miała frustrację i taki dyskomfort wynikający no jednak z takiego kręcenia, tak? No bo pewnie okłamuje tą rodzinę, pewnie spędza święta sama, pewnie chodzi na imprezy do znajomych sama, więc w zasadzie funkcjonuje jak z kochankiem, a nie jak z legalnym partnerem, a facet może być jej legalnym partnerem.
Mhm. Tak. Mhm. W takiej... Mhm. A jak o takim związku powiedzieć rodzinie czy bliskim, jeżeli wiemy lub mamy przeczucia, że oni mogą zareagować na to dość ciężko, a jednakowoż na tej relacji z rodziną nam zależy. Więc żeby tak zjeść ciastko i mieć ciastko.
Rozumiem. No tak, w pewnym wieku i w komfortowej sytuacji, kiedy już nie jesteśmy zależni od naszych rodziców, od babci, dziadka i tak dalej, jakby możemy sobie pozwolić na realizowanie własnych potrzeb i te potrzeby nie zawsze są zbieżne z oczekiwaniami rodziny, bo czy to jest starszy partner, czy to jest młodszy partner, czy to jest partner tej samej płci, czy to jest partner, który powiedzmy, nie wiem, tak, ma ciemny kolor skóry, a dziadkowie w życiu jakby nie wyobrażali sobie wnusi z ciemnoskórym facetem, to czy to jest człowiek, nie wiem, który ma jakieś inne wyznanie niż dana osoba, czyli każda inność w jakiś sposób może, no powiedzmy, zetknąć się, tak, zderzyć z niezadowoleniem członków rodziny, tylko partnera czy partnerkę wybieramy dla siebie, a nie dla babci, nie dla mamy, nie dla taty. A jeżeli wiemy, że mamy dosyć konserwatywnych rodziców, czy w ogóle konserwatywną rodzinę, no to będzie to trudniejsze zadanie, bo taka rodzina bardzo często dla zasady mówi, jak nie jesteś z nami, to spadaj, tak, bo to nie chcemy ciebie na tych świętach, czy nie chcemy ciebie widzieć w rodzinie, z nim się nie pojawiaj. Co niestety budzi bardzo wiele potem trudności i problemów, no bo wiadomo, że nikt nie lubi być wyrzucany z gniazda, więc taka osoba no, czuje się z jednej strony szczęśliwa w relacji, w której jest, ale z drugiej strony bardzo nieszczęśliwa, ponieważ jest odrzucona z tego powodu, że wybrała inaczej, ale na tym polega też dorosłość, nie? Że my jakby realizujemy swoje potrzeby i czasami ta realizacja swoich potrzeb zderza się z niezadowoleniem naszych bliskich. I myślę, że czasami musimy być gotowi na to, żeby jednak postawić na siebie, wybrać siebie, a nie wybierać tych rodziców, bo ile było takich przykładów osób, tak, czy chociażby w historii, czy w literaturze, no nie wiem, Romeo i Julia, tak, gdzie rodzice byli przeciwni, choć tam nie było różnicy wieku, ale no niezgoda, tak, tych dwóch rodów na to, żeby ich dzieci się połączyły.
Mhm.
Więc ludzie, im bardziej jest coś zakazane, tym bardziej w to brną, chyba że mają jednak taki dosyć spolegliwy charakter i zgadzają się na coś dla rodziny, ale są całe życie nieszczęśliwi, więc ja jestem jednak fanką realizowania swoich potrzeb. Większość rodzin jakoś się z tym uczy żyć. Ile było takich też przykładów par, gdzie na przykład w rodzinie nie był akceptowany rozwodnik z dziećmi, a tu się okazywało, że córka się zakochała w rozwodniku.
Mhm. Nawet w brytyjskiej rodzinie królewskiej. <laughs>
Oczywiście i jakoś to było. I jakby też czasy się zmieniają i tak sobie myślę, że na szczęście ludzie stają się bardziej elastyczni. Natomiast no, jeżeli ktoś ma tą świadomość, że matka czy ojciec no, nigdy w życiu nie zaakceptują zięcia w swoim wieku, <laughs> to sobie myślę, że ta rozmowa po prostu będzie trudna i można na taką rozmowę rodziców przygotować, czyli powiedzieć, że chciałabym o czymś ważnym z wami porozmawiać. Może warto przyjść z tym człowiekiem i pokazać, przedstawić, powiedzieć, tak, to jest, nie wiem, Bartosz, Tomasz, Stefan, czy jak tam mu na imię. To jest osoba dla mnie bardzo ważna, bardzo się kochamy, jest moim partnerem, chciałam, żebyście go poznali. Im bardziej poważnie potraktujemy tą osobę i też nasze stanowisko, tym mniej tam będzie przestrzeni w ogóle na jakiekolwiek zaprzeczenia ze strony rodziny. No bo tak jak mówię, matka i ojciec mieli swój wybór, związali się ze sobą i są razem prawdopodobnie w tej rodzinie akurat, więc niech dadzą wybór swojej córce. I czasami jednak trzeba się zbuntować. I jeśli ktoś w wieku 28 lat boi się przedstawić swojego partnera, to to też trochę mówi o jego relacji z rodzicami, więc może to jest ten moment kryzysu, który później spowoduje bardzo duży rozwój tej relacji, bo w którymś momencie no, trzeba dorosnąć i postawić na siebie.
Mhm. Jasne. Ja przeczytawszy w ogóle tę historię, zaczęłam też trochę szperać po forach internetowych, bo byłam ciekawa, z czym ogólnie mierzą się dziewczyny, bo akurat tu z tej perspektywy patrzyłam, które mają starszych partnerów i właściwie wszędzie się pojawia ta kwestia bycia postrzeganą z zewnątrz przez osoby jakieś nawet randomowe zupełnie na ulicy, jako utrzymanka, jako ta młodsza, czyli ta, która ma po prostu jakiegoś sugar daddy'ego i tego się najbardziej boją te dziewczyny czy młode kobiety, które właśnie są w związkach ze starszymi mężczyznami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak się nie przejmować tą opinią zupełnie randomowych ludzi, którzy właściwie mijają nas tylko na ulicy i zaraz już nie powinnyśmy o nich pamiętać.
A ja tak sobie myślę, co jeżeli by się związała z bardzo zamożnym rówieśnikiem? To pewnie też dla pieniędzy.
Mhm.
A co jakby się związała z dużo młodszym? To pewnie dla seksu. A co jakby się związała tak z takim, który mieszka gdzieś za granicą? To pewnie dla podróży. I jakby zawsze będzie coś, więc może w którymś momencie warto jednak, tak jak mówię, postawić na siebie i przestać się przejmować opinią innych ludzi, którzy W sumie skoro tak oceniają, to patrzą przez pryzmat swojego myślenia, swoich przekonań. Mi to zawsze jest szkoda takich ludzi, którzy tylko i wyłącznie żyją oceniając inne osoby, bo na przestrzeni lat, kiedy prowadzę swój gabinet i widzę i słyszę w ogóle, widzę wielu ludzi, słyszę naprawdę bardzo wiele różnych historii, tym bardziej wiem, że ocenianie drugiego człowieka jest totalnie bez sensu i totalnie niesprawiedliwe, bo nigdy nie jesteśmy w skórze tej osoby, bo nigdy nie przeżyliśmy historii tej osoby i nigdy nie znamy motywów jej postępowania dopóki nie dopytamy. A ludzie, którzy oceniają, nie pytają, nie chcą zrozumieć, tylko oceniają przez pryzmat swojego często płytkiego jednak myślenia. No bo to jest dosyć proste myślenie, tak? Skoro starszy i zamożniejszy, to może ona jest z nim dla kasy. A co jeżeli on jest z nią, nie wiem, bo chce się pochwalić kolegom? A co jeżeli on jest z nią, bo ona jest zamożniejsza od niego? W dzisiejszych czasach pokolenie Z naprawdę dobrze sobie radzi na rynku pracy i niejednokrotnie spotykam się z tym, że młodsze osoby są o wiele bardziej zamożne niż te osoby starsze.
Mhm.
Więc patrzenie przez pryzmat takiego mitu czy stereotypu jest kompletnie absurdalne i kompletnie niesprawiedliwe.
Mhm.
A przy okazji oczywiście super, jest to bardzo komfortowa sytuacja, że ktoś, kto jest starszy, tak, 18 czy 20 lat, co jest też zrozumiałe, no często ma więcej tych pieniędzy, no bo miał więcej czasu na to, żeby gdzieś sobie ustabilizować sytuację finansową. A co jeśli ona by się związała ze starszym i biedniejszym, nie? Jakby, jak ludzie by ją oceniali wtedy? Że z litości, czy że, nie wiem, ma jakiś rys samopoświęcenia, że chce utrzymywać?
Mhm.
Zawsze ludzie ocenią, więc może nie ma co się tym przejmować, bo serio, ludzie oceniają przez swój pryzmat i najczęściej ludzie oceniają pod takim kątem, pod jakim sami baliby się być ocenieni.
Czy da się w ogóle połączyć te dwa światy i dwa środowiska? Bo w tej historii też się mocno wybija taki wątek, że ona wkroczyła w jego środowisko, w którym czuje się bardzo dobrze, ale nie wpuściła go do swojego świata, świata swoich rówieśników.
Mhm.
I teraz pytanie, czy te dwa światy w momencie zderzenia, czy one mają prawo współistnieć, czy to jest trochę tak, że trzeba, jeżeli twoje środowisko tej młodszej dziewczyny nie zaakceptuje tego mężczyzny, czy to jest kosztem po prostu poddania się i wejścia tylko i wyłącznie w jego towarzystwo, w jego środowisko i kontaktowanie się z jego znajomymi, jakby do widzenia rówieśnicy.
Żadna skrajność nie jest dobra i tutaj znowu, to nie musi być starszy partner, żeby środowisko go nie zaakceptowało, bo równie dobrze mogłaby pani przyjść tutaj do biura ze swoim tak wybrankiem, nie wiem, czy ma pani męża, czy partnera, czy partnerkę, czy kogokolwiek.
Mhm. Mhm. Nie mam.
Okej, ale gdyby, tak?
Taka osoba była, to ktoś mógłby powiedzieć tutaj z biura, o fajne, a ktoś mógłby powiedzieć nie fajny, lubimy, nie lubimy.
Mhm.
Więc pytanie jest takie, czy przestanie pani się kontaktować z częścią ludzi, czy przestanie pani spotykać się z tym facetem, tak? Jakby ja myślę sobie, że zawsze istnieje ryzyko, że ktoś z naszego środowiska nie zaakceptuje naszego wyboru, ale im bardziej głęboka i prawdziwa jest relacja przyjacielska, tym więcej tam jest przestrzeni na akceptację.
Mhm.
Więc może taki brak akceptacji partnera czy partnerki mówi dużo o relacji tej przyjacielskiej, która jest między ludźmi. I też z drugiej strony, na koniec dnia to jesteśmy z partnerem albo partnerką, a nie ze swoim środowiskiem. I też możemy wspólnie tworzyć nowe środowisko. Bardzo wiele jest sytuacji, w których ludzie są powiedzmy z pewnych środowisk, które na przykład negatywnie oceniają partnerów czy partnerki osób, tak, które są też z nimi w tych środowiskach i po prostu próbują wrócić do tak zwanej homeostazy, czyli zabierają tą osobę z rąk tego strasznego partnera czy partnerki.
Mhm.
Czasami te środowiska mają trochę racji, tak? Mówimy tutaj o takich toksycznych związkach, bo czasem z zewnątrz ktoś widzi więcej. Natomiast często się zdarza, że to są, nie wiem, tak, zazdrosne koleżanki, które na przykład aktualnie nie mają nikogo, albo ten partner jest z kompletnie właśnie innego świata, który jest obcy, nieznany, a niestety, jak czegoś nie znamy, jest dla nas obce i nie bardzo chcemy się z tym zaznajomić, no to zaczynamy to po prostu sabotować.
Czy jest w ogóle jakieś takie zagrożenie, jeden czynnik związany z dużą różnicą wieku?
Jest wiele takich czynników.
<laughs> Okej, to kilka największych.
Dobra, to powiem tak. Z wiekiem niestety u panów obniża się poziom testosteronu. Więc jeżeli mamy partnerkę w wieku załóżmy 30 lat, a 30 lat to jest moment wzrostu libido u kobiet i niestety rozpoczyna się <laughs> obniżanie libido u facetów, no to tak duża różnica wieku może być dużą różnicą, jeżeli chodzi o potrzeby seksualne, a to jest ważne w związkach.
<clears throat> Mhm.
Kolejna kwestia to jest kwestia związana z energią taką życiową i z potrzebami. Zazwyczaj osoba, która ma 28 lat, to tak stereotypowo patrząc, to jest osoba, która no, chce poznawać życie, świat, chce podróżować, imprezować, jeszcze trochę poszaleć, popatrzeć, posprawdzać, potestować, popróbować.
Mhm.
Partner, który ma prawie 50 lat, prawdopodobnie te wszystkie rzeczy już robił. Pytanie, czy będzie chciał to robić ponownie, czy będzie mówił, dobra, siedźmy w domu, gdzie będziesz szła, jest przyjemnie i miło.
Powtórzyć.
Więc warto jednak patrzeć na potencjalnego partnera czy partnerkę pod kątem takim energetycznym również.
Mhm.
I to nawet w swoim wieku, tak, jeżeli mamy rówieśników, partnerów, to też ten poziom energii jest dosyć istotny, bo czasem po prostu ludzie się nie dopasowują pod tym kątem. Kolejna kwestia to jest kwestia osobowościowa i to też jest niezależne od wieku, czyli na ile dana osobowość nam pasuje, a na ile nie, na ile mamy spójny system wartości, na ile mamy spójne, nie wiem, patrzenie na świat, czy też potrzeby, jeżeli chodzi o związek, no bo jeżeli mamy dużo starszego partnera, który już miał związek małżeński, może jakieś dzieci z tego związku i tak dalej, I dziewczynę, która ma 28 lat, czyli być może będzie chciała mieć męża, być może będzie chciała mieć dzieci, no to czy oni są tutaj jakoś dogadani, czy też by chcieli.
Mhm.
Albo ryzyko kolejne, jeżeli mamy dużo starszego faceta, który sobie myśli, Jezu, to jest ostatni dzwonek na dziecko, no to czy na przykład ta partnerka jest już gotowa na dzieci, czy w ogóle ona myśli o tych dzieciach z nim. Kolejna kwestia to tak jak mówiła mi kiedyś moja pacjentka, no 18 lat starszy facet, no jego ciało za jakiś czas nie będzie tak fajne, jak jest teraz. Oczywiście w dzisiejszych czasach możemy stosować tak zwany slow aging i wielu ludzi z tego korzysta i też jak człowiek jest aktywny fizycznie, no to to ciało czasem u 50-latka wygląda na dłużej mu starczy.
To mu wystarcza na dłużej. <laughs>
Ja tak myślę że sobie, że jakby te granice wieku się przesuwają. To, co kiedyś było starością, dzisiaj jest wczesną, no może nie wczesną młodością, ale późną młodością, dojrzałością, tak?
Mhm. Mhm.
Na pewno nie jest starością.
Tak, jest w tym coś, no.
Myślę, że jak sobie popatrzymy na 50-latka z początku ubiegłego wieku i 50-latka teraz, to jest to dwóch różnych facetów. Więc no jakby ta różnica wieku, wiadomo, jakby pewnych rzeczy no nie oszukamy upływu czasu, więc w którymś momencie ten dużo starszy partner no będzie się dużo szybciej starzeć, a my, tak, w sensie załóżmy, tak, czy kobieta ta młodsza będzie jeszcze długo, długo młoda i to jest też moment taki newralgiczny w tych związkach, kiedy ta druga osoba na przykład właśnie już potrzebuje jakiejś pomocy, wsparcia, albo no jakby ten okres właśnie tej wczesnej nawet starości jest dosyć, powiedziałabym, niefajny dla osoby, która jest jeszcze młoda i jeszcze chce dużo rzeczy zobaczyć, zwiedzić, obejrzeć. Nie mówię tutaj o chorobach, które też się mogą pojawić, czy jakieś choroby neurodegeneracyjne, czy takie cywilizacyjne, więc no jakby im dalej w las, tym więcej tych chorób.
Mhm.
Plus ja akurat teraz, z uwagi na to, że ta seksuologia jest moim konikiem i jestem na tych studiach seksuologicznych, to wiem, że tak jakby z tymi zaburzeniami seksualnymi też tak jest, że wiele z nich się pokazuje w tym okresie między 20 a 30, ale potem kolejny pik to jest już w tym okresie po 50 roku życia raczej, więc u kobiet tak, no.
U kobiet. U kobiet. A u mężczyzn to jest taka...
U mężczyzn też zaburzenia erekcji, no to raczej już w tym późniejszym okresie.
No. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o tych młodszych facetów, no to tam są problemy z przedwczesnym wytryskiem albo zbyt dużym libido, więc ze zbyt dużymi potrzebami seksualnymi i choć wiem, że dla niektórych osób może się to wydawać dziwne, no to jak ostatnio miałam w gabinecie taką parę, gdzie rzeczywiście pani była zmęczona tymi zbyt dużymi potrzebami swojego młodego partnera, no to to jest bardzo duży problem też w relacjach, nie?
Mhm.
Że jedna osoba jakby czuje się przymuszana i ma tego seksu po kokardę, gdzie dużo moich pacjentek, dużo starszych, no marzy o tym, żeby ten seks był, bo w którymś momencie ludzie Tak, nie mówię, że każdy, ale no, im ludzie są starsi, tym te potrzeby seksualne zazwyczaj trochę maleją.
Mhm. Ale mam wrażenie, że teraz trochę jesteśmy cywilizacyjnie w takim punkcie, nie chcę za daleko odjeżdżać, że też te problemy seksualne czy problemy z erekcją, czy problemy z libido kiedyś kojarzyły się tylko z zależnością od wieku. Teraz one nie są zależne od wieku.
Nie są.
Teraz mam wrażenie, że to jest dużo więcej czynników, nie?
Styl życia, też czynniki właśnie takie biologiczne, które też zależą od stylu życia. Też wszystkie te stymulanty dodatkowe, pornografia, chemseks, szprycowanie się testosteronem, wpływy środowiskowe, zbyt duża religijność czasami, no, restrykcyjne wychowanie, to wszystko tak wpływa na to, że taki młody człowiek, który rozpoczyna życie seksualne, no jest narażony na bardzo dużo czynników, no takich negatywnych, jak chociażby często u kobiet są właśnie opory, lęki i też reakcja z ciała, nie?
Mhm.
Te wszystkie tam zespoły bólowe, dyspareunie, pochwice i tak dalej, ale to inny temat, chętnie opowiem.
Mhm. <laughs> To na następny. A teraz trochę odkręcę to w drugą stronę, bo co jest...
Starsza kobieta, młodszy facet?
Nie, <laughs> bardziej na zalety, że co jest często tym magnesem, który ciągnie młodsze osoby do starszych osób.
Mhm.
Już.
Dojrzałość, poczucie bezpieczeństwa, stabilizacja.
Mhm.
No przede wszystkim właśnie to bezpieczeństwo, zaufanie, taka też troska tego starszego partnera często, takie stabilne, dobre życie, nie?
Mhm.
To jest to, co na przykład moje pacjentki z dużo starszymi partnerami mówią, że mają, że one mają po prostu bezpiecznie. Jeżeli ktoś tego szuka, tak, i to bezpieczeństwo jest takie kluczowe, to super. Poza tym no, też jest mnóstwo facetów, którzy no, są dużo starsi od swoich partnerek, gdzieś tam mieli jakieś wcześniejsze historie miłosne, małżeństwa i dopiero w pewnym wieku wiedzą, czego chcą i są w stanie założyć rodziny i stworzyć dobre związki. Jakby ja uważam, że na miłość nigdy nie jest za późno i też nie chciałabym tutaj demonizować, że to nigdy nie wyjdzie albo zawsze to jest tylko dla pieniędzy.
Mhm.
Czasami naprawdę ta różnica wieku, ona jest tylko widoczna w metryce, bo ludzie tak fajnie potrafią się dobrać i jest taka głębia w tym związku i takie zrozumienie i dużo uczuć i miłości i też dojrzałość i tej młodszej partnerki, załóżmy i starszego partnera, że taka emocjonalna dojrzałość, że te związki naprawdę świetnie potrafią funkcjonować. Czasami jak sobie myślę przecież o nieżyjącym już panu Łapickim i jego byłej żonie, to taki był szok, prawda, dla wszystkich, że taka dużo młodsza dziewczyna.
Mhm. Tak.
Ja myślę, że ona patrzyła na swojego męża jak na mistrza, jak na kogoś, kogo podziwiała.
Mhm. Z podziwem.
Więc też sobie tak wyobrażam, że ten dużo starszy facet czasami ma tak dużą charyzmę, czasami tak dużo przeżył i jest po prostu tak mądry i tak ciekawy, no, że nie sposób się nie zakochać.
Mhm. A jest trochę tak, że kobiety patrzą troszeczkę inaczej na atrakcyjność, a mężczyźni inaczej? To znaczy tak, że szukamy trochę czegoś innego, że kobiety patrzymy mniej na ten wygląd fizyczny, a trochę bardziej na to, co jest w środku, a u mężczyzn trochę ta piramida się trochę odwraca, czy tam zaburza, czy tutaj nie ma takiego stałego wzoru na to?
To też zależy. No wiadomo, że to znaczy tak, dla faceta jakby najbardziej atrakcyjne dla faceta są 25-latki.
Mhm.
Tak wynika z badań. Najmniej atrakcyjne są 33-latki, bo wtedy faceci myślą, że to już jest ten czas na dziecko.
O nie, kończę 33 lata w tym roku.
Także to trzeba szybko działać.
<laughs> Już za późno.
Ale to są statystyki, nie?
<laughs> Okej.
A potem to już się trochę zmienia. Natomiast ja bym też nie patrzyła, nie uogólniałabym.
Mhm.
Natomiast sobie myślę tak, kobiety są w stanie często zrezygnować jakby z tego partnera wymarzonego, idealnego, który, nie wiem, ma tyle i tyle wzrostu, takie i takie oczy, tak?
Mhm. Mówimy o wyglądzie teraz, tak?
No, dokładnie. Ja pamiętam, jak robiliśmy castingi do ślubów i tam większość kobiet po prostu jak copy-paste ten sam typ faceta kobiety.
Mhm.
1,80 m, minimum 1,85 m, czyli wysoki, niebieskie oczy, ciemna karnacja, jakby po prostu to samo.
Mhm. O!
A potem się okazywało, no jakby do naszego tam programu nie zgłaszali się tacy mężczyźni, ale się okazywało, że nawet jak byli inni niż ci wskazani tam w tych ankietach, to też było okej, też się te dziewczyny zakochiwały.
Też byli atrakcyjni. Mhm.
Więc ta atrakcyjność fizyczna, rzeczywiście kobiety są w stanie o wiele bardziej jakby nagiąć te swoje oczekiwania i gdzieś tam poczekać i odkryć jakąś wartość tego faceta.
Mhm.
Natomiast no, mężczyźni też patrzą tak pod kątem takim typowo biologicznym, na przykład czy kobieta jest płodna, a tą płodność poznają chociażby po błyszczącej twarzy, tutaj widzę estrogenów dużo, nie, u pani.
Mhm. Mhm. No, to dobrze.
Tak, <laughs> oczywiście, w sensie takim, bo to tak działa, nie?
<laughs> Mhm.
Że to są takie podprogowe rzeczy. Proporcje ciała, więc to wcale nie chodzi o to, że tylko kobiety tam z jakimiś określonymi wymiarami, ale chodzi po prostu o proporcje ciała.
Mhm.
To są atrakcyjne kobiety, natomiast też bym nie uogólniała, bo każdemu człowiekowi może podobać się zupełnie ktoś inny i każdy może zupełnie czegoś innego szukać w związku. Jeden przygody, drugi, tak, są kobiety, które szukają tylko i wyłącznie bad boyów, żeby coś tam przeżyć i na sam koniec płakać. Są tacy, którzy szukają, no są lamenty, tak.
Potem lament. <laughs>
Są tacy, którzy szukają bezpieczeństwa, są tacy, którzy chcą założyć rodzinę, są tacy, którzy chcą poeksperymentować, są tacy, którzy chcą spełnić oczekiwania swoich rodzin, są tacy, którzy wiążą się w związkach takich heteronormatywnych, a gdzieś się ukrywają ze swoją orientacją. No masa jest różnych powodów. Są tacy, którzy pewnie się wiążą ze sobą dla korzyści finansowych czy dla statusu takiego życiowego.
I na sam koniec pigułka. Jak stworzyć? Bardzo krótko. Jak stworzyć? Zbudować stabilny związek.
Niezależnie już od różnicy wieku.
Okej.
Trzy najważniejsze czynniki.
Trzy najważniejsze czynniki. Ja myślę, że takie dojrzałe związki tworzymy wtedy, kiedy sami jesteśmy świadomi siebie i dojrzali tak emocjonalnie. Nie mówię o tym, że osoby bardzo młode nie mogą stworzyć fajnych związków, bo pewnie mogą, ale masę błędów jeszcze po drodze popełnią. Więc gdzieś takie też patrzenie na to, jak radzimy sobie z emocjami, czy już mamy, czy się uporaliśmy z trupami w szafie, które każdy ma i wszyscy wynieśliśmy to ze swojej rodziny, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to rozmowa, rozmowa, jeszcze raz rozmowa i dobra komunikacja, czyli tam też trzeba słuchać, nie tylko mówić.
Mhm.
Więc dobrze jest powiedzieć, czego potrzebujemy i mieć świadomość tych potrzeb, ale być gotowym na potrzeby partnera, partnerki i wysłuchać. No i trzecia rzecz to jednak wspólne wartości, bo ludzie z różnych światów są dla siebie bardzo ciekawi, ale ja jednak jestem zdania, że zresztą nauka również, że łatwiej tworzymy związki z osobami, z którymi mamy raczej spójną wizję świata, wspólną wizję związku, wspólny system wartości, że jakby nie jesteśmy na dwóch jakichś skrajnych biegunach.
Dziękuję bardzo. Bardzo fajna rozmowa.
Dziękuję bardzo.
Część dalsza nastąpi, ale już na inny temat. <laughs> Dzięki. Mam nadzieję, że co nieco dowiedzieliście się z naszego odcinka o dużej różnicy wieku pomiędzy partnerami. Jak o tym rozmawiać, czy w ogóle przejmować się tym, co myślą inni. Zapraszam do kolejnych odcinków. Rozmowa z Magdaleną Chorzewską, część druga, ukaże się już wkrótce, ale już na zupełnie inny temat.
To był podcast Droga Maju, czyli rozmowy o życiu intymnym oraz emocjonalnym Polek i Polaków.